Siemanko widzowie, z tej strony Maksym, witam was w kolejnym odcinku z nowej gry, bo to nie jest zwykłe Steal a Brainrot, jak widzicie, mamy tu różne...
Marcel. Tak, właśnie to jest Infinity Admin Panel, ale jak, ale wiecie, że ja s- mogę sobie ukryć ten przycisk admin?
Róż... Tak. No na przykład patrzcie.
Można tu, macie tutaj napisane Hide admin button.
Hide. Jest...
Tutaj klikasz o i tutaj nie możesz włączyć admin.
Ale jak wpiszemy komendę ukośnik admin, to nam się pojawia to.
Możesz i tutaj macie napisane Hide Robux, Robux button i tutaj klikacie o i tutaj nie macie żadnych ludków, które są w tej grupie i wtedy i wtedy my zbieramy stily, żeby się dostać do tej, do tej topy.
Baton! Tak, w ogóle to zapomniałem wam o tym powiedzieć, ale zbieramy stile do topy.
I tutaj tutaj trzeba uzbierać dwieście sześćdziesiąt stylów, stylsów.
Bo potrzebujemy dwieście sześćdziesiąt stylów, ale ja bym dobił tak do trzystu, Marcel, bo, e, bo ktoś jeszcze zauważy to i e, spróbuje nas dobić. Więc ja bym dobił do trzystu. Już mamy dwieście osiemnaście, potrzebujemy... No ja bym tak zalecał trzysta stylów.
Tak, ale teraz my zbieramy trzysta stylsów.
No.
Jeszcze Mateusz sobie za- jeszcze mój brat sobie założył tapetę e, e, od Kieciura Miniatury.
Nie mów! Tak, bo jego fan jest jakiś... Znaczy, jego brat jest jakiś tam zahipnotyzowany brainrotami i se wszystko ustawia na brainroty.
Tak, jeszcze tam odwala sobie jakieś tapety i sobie założa, zakłada jakieś głupie tapety na głupiej piosenki tylko ja. Wiesz?
Dobra. Mm.
Ja już dosyć i to jest jakieś gówno, ta piosenka.
Ale tak się nie mówi y, na YouTubie, Marcel.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A w ogóle, jakby co, to widzieliście te głupoty na Marcela kanale.
Bardzo nie przejmuj się, nie mogę ci żebyś się nie przejmował takim.
Bo wrzucił właśnie nowy filmik. Typowy on jak idzie grać w Fortnite, to jest jakieś walnięte totalnie umysłowo. Dobra, okradam La Grande.
I teraz mam dwieście dwadzieścia cztery stylsów.
Ej, to my za niedługo już będziemy w topie. Bo to już trwa tak z dwa dni, nie nagrywałem wczoraj e, i przedwczoraj i ogólnie różnych tam dni, bo postanowiłem, że wezmę wolne, a jak już wziąłem wolne, to ciężko mi było się pozbierać. Z powrotem do roboty.
Tak, i wtedy chcieliśmy sobie, nie chcieliśmy marnować czasu i postanowiliśmy nagrywać razem nowy film.
No teraz trzeba właśnie odrobić te straty i nagrywam dalej.
Razem ze mną.
A w ogóle nie nagrywałem tego też, albo nagrywałem, nie pamiętam. Nie, nie nagrywałem. Zdobyłem Brainrota, który daje dwieście czterdzieści osiem milionów w prawdziwym steal a brainrot ogólnie. Mam go teraz na drugim koncie, więc nie jestem wam go w stanie pokazać.
A ja mam, a ja mam który daje dziesięć, dziesięć, dziesięć kropka trzy miliony na sekundę.
Tak, i to jest La Granda, ja mam Take One Candy. Trafiłem go ze spółki Lucky Block.
Jeszcze mam y, Chicleteiro, Bicicleteiro, Tango.
Tak, Marcel to w ogóle jest jakiś bogaty, nie wiem dlaczego.
Chicleteiro. Chicleteiro, Bicicleteiro.
Marcel, już pomału w sumie dobijamy do tej topki, bo...
Jeśli, jeśli styl, styl osiągną, osiągną trzysta, no to zobaczmy w topkę i będziemy w topce i będziesz mi oddawał moje brainroty.
Um, nie, bo będziemy musieli wyjść z gry i wejść do gry, żeby...
Max, jeżeli Stillsy osiąg-, jeżeli Stillsy osiągną trzysta, no to, to zobacz w topkę, jeżeli jesteśmy, no to, no to już oddajesz mi moje brainroty.
No, ale ja będę musiał dobić też do trzystu, a ty będziesz miał trzysta dziesięć, bo ja chcę też być wysoko w topce w miarę.
O, tak. Jak będę, jak, jak osiągnę, jak moje Stillsy osiągną trzysta, no to ja już zakończę stylowanie.
A tak też, ale mamy już trzysta trzydzieści sześć, nie, dwieście dwadzieścia sześć. Nie, dwieście trzydzieści sześć, a mam dwieście dwadzieścia cztery.
Robimy to dla naszych kochanych widzów.
Tak, to wszystko dla was, widzowie. Tak, to to ja bym już dawno nie nagrywał, ja w ogóle prawie nie nagrywałem, ale postanowiłem, że jak już to robią tak tacy inni youtuberzy, jak na przykład taki głupiutki Wojanek
Tak, dla naszych widzów. My po prostu wszystko robimy dla naszych kochanych widzów. Tak.
yy, i Palionek jakiś, to postanowiłem, że ja muszę zacząć nagrywać mądrzejsze trochę filmy na YouTubie, nie takie szurnie.
Ale no... Ja... Ale, ale piosenka Polka to jest głupiutka piosenka.
A ty na razie nie mów, jak ja mówię, bo się nie wrywa się do słowa. Nie przerywa się.
Okej.
I postanowiłem, że muszę nagrywać jakieś mądrzejsze rzeczy na tym YouTubie, bo na przykład Wojan, no na przykład on tak gada, że ciężko go w ogóle zrozumieć. Ogólnie można się tylko domyślać, co on ma na myśli, bo to jest w ogóle jakieś... On jest jakiś szurnięty Wojan.
No. Tak, a ja go nie lubię.
Bo tworzę jakieś głupie wojanki.
A w ogóle jeśli chcecie, widzowie, e, film, w którym mówię wszystko na temat, na przykład, albo nie. Dobra, nie będzie takiego filmu, bo to trochę za, bo ja za wiele nie wiem o youtuberach, bo ja po prostu, ja nagrywam to swoim krokiem, ale na pewno jeśli chcecie, widzowie,
I my, ja mam dwieście czterdzieści pięć speedów.
na pewno jeśli, o właśnie, ty to, ty już jesteś w topie, ty już jesteś w topie.
Pokaż, pokaż.
Nie, bo byśmy musieli, musimy, musimy zresetować serwer.
Zobacz. Dobra, zobaczę to.
Przecież topka się nie zre...
A nie, to jestem jeszcze topce.
Nie zresetowaliśmy serwera, jeszcze topka się nie odświeżyła.
No tak, i jeszcze kiedyś, wcześniej kiedyś, wcześniej e, dawno, e, o kurde, nie, no to jest moje S O X E.
A nie, przecież jeszcze cię nie ma, bo trzeba mieć dwieście pięćdziesiąt trzy brainroty, żeby być w topie. Ty masz dwieście czterdzieści sześć. To już malutko brakuje do topeczki, dosłownie. W ogóle ten kibel się baguje tutaj. Ty, ale teraz to już będziesz.
Tak, i jeszcze, ej,
Zaraz będziesz, za pięć brainrotów będziesz. W topie. Top pięćdziesiąt będziesz miał.
wiecie, że ja gram teraz na kompie i nie na tablecie, bo na tablecie mi się źle grałem tylko na pierwsze.
Nie chwali się swoimi postępami.
Co?
Nie chwali się swoimi postępami.
Ja?
No.
Ja się nie chwalę.
Chwalisz się, bo masz, yy, chwalisz się, że masz komputer. Więc to jest chwalenie się swoim sprzętem.
Dobra, ważne, że, skra- że kradniemy.
Ty! Ty jesteś w topie. Ty jesteś już w topie. Przecież serwer trzeba odświeżyć, pamiętaj.
Dobra, zobaczę topkę.
Ale serwer trzeba odświeżyć, przecież topka jest jeszcze niezmieniona. Oj, pobiegł. Marcel, przecież topka się nie odświeżyła.
Zmieniamy serwer.
Nie.
Nie, bo ja jeszcze nie mam topki. A my musimy być w topce.
Aha. Ja kradnę mojego kiciura musturu.
A ja czekam na niego, bo... Teraz ty idź od razu, ja już kradnę. Kociuru musturu. Ale on taki piękny jest.
Kiciura musturu.
Dobra, lecimy. Lecimy po S T K.
I mamy, ra- i mamy por- pora Stillsów.
Dobra, ja już zaraz będę w topie, bo dosłownie za dziesięć stylów będę w topie już. Jeśli odświeżymy serwer, to ty już jesteś.
Maksym, Maksym, zaraz zmieniasz kanał na Maksym Kryje?
Nie, bo będę zmieniał, jednak nie będzie to Maksym Create. Tylko będzie to... A w sumie jeszcze wam nie zdradzę nazwy, bo to ma być niespodzianka, nie, nie mogę wam wszystkiego zdradzać.
No.
Będziemy zaraz w tabeli. Tylko pamiętaj, że musimy dobić do trzysetki.
No. Do trzystu.
Mamy już połowę z trzysetki. Znaczy jeszcze pięćdziesiąt brainrotów musimy ukraść sobie.
Jeszcze kiedyś, jeszcze kiedyś jak przed moją Irlandią, no to nagra, nagrałeś swój pierwszy film na YouTube, pierwszy film z Robloxa na YouTube.
Tak, ogólnie to... Ostatnio oglądałem moje filmy. Na przykład pierwszy film ze Steal a Brainrot, na przykład ten...
No, wkurzyłeś, że się na mnie wkurzyłeś i że kradłem ci tego słabiaka ciągle, ale mówisz, że to jest, że on jest po prostu za mocny, i, ale on jest, on jest słabiakiem.
Yy, taki... Tak. Tak, Cocofanto Elefanto, że mi ukradłeś. Te, teraz to są... Ty, tak, to jest teraz mega nubski brainrot dosłownie.
Ten Cocofanto.
Jak my teraz mamy po całe bazy secretów.
Ten Brainrot God. Jeśli miałeś ludzkiego Brainrota God, jeszcze kiedyś chciałem, chciałem, kiedyś miałem bazę pełną Brainrotów God, no to się ze mną fajtowali.
A i widzowie, jak coś, to w ogóle czemu wy nie subskrybujecie?
Więc po prostu to
Ja tego nie rozumiem w ogóle. Ale jak coś, to otworzę trzeci kanał na tysiąc subskrypcji. Taki jest mój warunek, bo inaczej nie będę otwierał żadnego kanału.
Bo to jest po prostu bez sensu. Dobra, ja już jestem w topie na stówę. Ale pójdźmy do trzysetki, żeby nas nie przebili.
No. Tak, ja już mam sto, dwieście sześćdziesiąt dziewięć stylsów i będę miał już dwieście siedemdziesiąt.
Ale mu-, ty musisz, Marcel, mieć trzy, trzysta dziesięć stylów, bo ja muszę mieć trzysta.
Będę, jak, jak, jak setka osiągnie trzysta, no to y, jak się setka osiągnie trzy, no to, y, no to ja już przestaję kraść i już i wbijasz sobie do, do siebie. I oddajesz mi brainroty.
No, bo to, co mam teraz tu na dolnym piętrze, to jest w-, zupełnie nic, bo gdy zobaczycie moją górę, to się zaskoczycie. A w sumie to może już wam pokażę górę, ale to jest jakiś show. Zdobyłem ogólnie dużo strawberry elefantów na tej podróbie. A nie da go się zrespić.
Tak.
Nie da, bo, bo ja z Marcelem odkryliśmy glitcha na to, jak zdobyć prawie całą bazę strawberry elefantów.
To wiadomo, no to ci powiem na szczęście. Taki, mieliśmy takiego glitcha.
Mieliśmy takie szczęście, że prawie co dwie minuty leciały strawberry elefanty. I wam to też polecam. E, w następnym odcinku z tej podróby pokażę wam, jak go zrobić oczywiście, tego glitcha, bo on jest przeepicki, nie?
No.
Dobra, brakuje nam mało, bo ja już mam sześćdziesiąt pięć.
Combination. O, no zaraz będę... Nie no, za niedługo będę miał już trzysta skillsów.
My z Marcelem od wczoraj to w ogóle się nie mogliśmy doczekać, jak, e, ten, jak uzbieramy te wszystkie liczby, tyle stylsów. Wyobraźcie sobie, że wczoraj przez trzy godziny chyba stylowaliśmy sobie brainroty, żeby zdobyć ile? Chyba sto pięćdziesiąt, nie? Było? Wczoraj? sto pięćdziesiąt czy sto czterdzieści? Marcel?
To, to, czterdzieści? Nie, pięćdziesiąt.
Nie, na pewno była setka. A dzisiaj już dobijamy kolejną s-, Dwie setki.
Bo wczoraj był admin abusik. Yy, wczoraj był admin abusik yy, w Znajdź Brainrot.
Tak, ale to nie Steal a Brainrot. Tylko nie Steal a Brain... Tylko Find the Brainrot, nie Steal a Brainrot. Dlatego go nie nagraliśmy. Bo nie było po prostu sensu, nie, nie potrzebowaliśmy tego.
Tak, bo i jeszcze znaleźliśmy nieznalezione brainroty, tak jak Kiciuren, Turucik, Quest. A ja już mam prawie wszystkie brainroty w Find the Brainrot.
Mi brakuje dosłownie sześciu. Sześciu brainrotów mi brakuje.
No mi też.
Nie, tobie siedem.
No, no i mówię siedem. I jeszcze muszę, jeszcze mi brakowało Secret Lucky Block, Strawberry Elephant, Dragon Cannelloni i też Chili Chili tam.
No, ale Strawberry Elephant to jest jakiś niemożliwy do wyleczenia.
Ale Halloween Brainrot jest, ale Halloween Brainrot już nie ma w Find the Brainrot, ale w tym Steal a Brainrot jest.
No, ale teraz już bardziej... Ale ostatnio była aktualizacja, na której niestety nie byłem, bo zapomniałem co o niej. Ale dodali takiego tradera e, brainrotów. Dalej nie wiem, o co chodzi, bo niby kupowałem, ale coś mi tam wypisywał na czerwono, że jakiś błęd, błąd, ale... Ale było przepicko.
Bo jeszcze teraz mam Spaghetti Toilet.
Dobra, właśnie już dobijam.
Dobra. Ej, no znalazłem trzysta skillsów.
Ale potrzebujesz trzysta dziesięć.
<laughs> Dobra. No, właśnie potrzebuję trzysta dziesięć skillsów.
Ale ogólnie my tak już, nie wiem, łącznie my już chyba z sześć godzin tak przenosimy te brainroty i dalej nie możemy tam...
My to robimy i będziemy i będzie to nam zajmowało wieczność. To, to, bagno.
A i ty, tobie już brakuje tylko trzy stile do y, tej. Do trzysetki. Dwa stile. Jak ja dobiję, jak ja dobiję trzysetki, to ty zabierasz mi wszystkie brainroty.
Marcel, ty masz trzysta...
O! Za, za dziewięć skillsów będę miał już y, trzysta dziewięć skillsów.
Marcel!
Co?
Ale poczekaj ty! Teraz nie przecho- przenoś, bo ja muszę przenieść sobie wszystkie, żebyś ty odbił wszystkie brainroty i wtedy będziemy mieć już y, trzysta stylów na moim koncie nawet. Halo? Czy on się rozłączył?
Ja idę teraz stylować.
Nie! Jeszcze nie!
No to też mnie.
Dobra, to cię biję.
Możesz mnie ki...
Masz.
O. No, dobra. Patrzcie, spędzą mi włosy.
Bo ja muszę ukraść jeszcze. Ja ci powiem, kiedy możesz zacząć stylować, ok?
Ten dramat.
Dobra, możesz zacząć.
Dobra, stylować.
No. A ja za osiem y, brainrotów będę miał już trzysta stylów. I resetujemy serwer, żeby wbić się do topki.
Tak, i musimy odświeżyć serwery.
No, żeby się topka też odświeżyła, bo się niestety jeszcze nie odświeżyła. Ale dobra, ja za sześć brainrotów będę miał... Y, dobra, pięć brainrotów. Będę miał już y, top trzysta. Będę miał trzysta brainrotów. Ale ja będę musiał mieć... Ja będę musiał mieć trzysta sześć, żeby wbić to... Żeby być... Żebyśmy byli obok siebie.
No.
Więc będę musiał wbić.
A ja... Ja będę musiał...
A poczekaj, a pójdę na chwilę do topki.
Okej, no to sprawdź list na liście topki.
Dobra, to tak, trzysta. trzysta pięć. O, to muszę wbić po y, trzysta dziesięć.
trzysta dziesięć
Ja muszę wbić trzysta dziesięć. A ty musisz wbić trzysta...
No i też, już wbiłem!
Ty, ty musisz trzysta dwadzieścia mieć. Jednak.
Marcin, a pod jakim filmikiem e, napisałeś mi, że, że, że mnie nie słyszysz?
Nie wiem. Ale Marcel!
No. Ale musimy kupić sobie taki mikrofon, który...
A ja będę wtedy mógł używać tych oto słuchawek. Kurde. Daleko są.
Bazę.
Takim. Takich słuchawek. Co to za chusteczka?
No to przy...
Bajzel taki mąki. Trzeba posprzątać to kiedyś. Dobra, takich słuchawek, ale to teraz nie ważne. Ważniejsze jest teraz topa. Dobra, masz już trzysta jedenaście, kurde, co ja włączam. Dobra. Kradnę ci tego spaghetti toalety, ja muszę ponad trzysta, na pewno ponad trzysta ileś. trzysta dziesięć muszę wbić. Jeszcze za kilka brainrotów dosłownie już będę miał trzysta dziesięć. Bo właśnie będziemy w topce pięćdziesiątki. Top pięćdziesiąt będziemy.
Mhm. I nazwij to pod tytułem Ja razem z Marcelem dostajemy się do topki w Infinity Admin Panel Steal a Brainrot Moda.
Nie, napiszę po prostu admin panel, Steal a Brainrot admin panel.
Aha. Co będę właśnie będziesz taki.
Dobra. Dajesz, wbijaj, wbijaj, Marcel. Bierzemy te brainroty wszystkie. Esokse cola. Dobra, mam.
Dobra, to tego
Dobra, ty już okradaj mi całą bazę. Całą bazę.
Już, już poczekaj.
Marcel! Nie będziemy obok siebie.
Marcel, jak się brać za Brainrot Bulbito Bandito Traktorito?
Mam chyba w indeksie, ale nie jestem pewny.
No, a ja mam. Mi się, pamiętasz, że kiedyś mi się trafił Bulbito Bandito Traktorito za Lucky Block Brainrot God?
Dobra.
Dobra, oświeżenie prywatny serwer.
Dobra, to ja wychodzę. Dobra. Teraz dołączam i sprawdzam topę. Dobra, dołącz, dołącz! Dobra, chwila prawdy. trzysta...
Głupi kod błędu.
E. Jesteś! Jesteś trzydziesty czwarty, a ja trzydziesty szósty!
Dobra.
Pa!
I to zawsze chcę zobaczyć, no.
Zobacz, jesteś trzydziesty czwarty. Dobra.
Ej, ej, o kurde!
Przebyliśmy typa.
A, a ty jest... A trzydziesty czwarty, o kurde!
Ty, ale poczekaj, jeszcze raz zresetujmy, bo, bo ja nie przebiłem typa, bo myśli, że mam trzysta trzy. Zresetuj serwer. Zresetuj serwer. Wyjdź. Wyjdź z serwera. Wyjdź z serwera. Wyjdź z serwera. Marcel, wyjdź z serwera.
Już wyszłem.
No to muszę z...
Wejdę.
Dobra, to ja, to ja też wejdę. Jest, odświeżyło się. I teraz dołączam jeszcze raz.
I teraz musisz oddaj moje brainroty.
Dobra, to weź. Jestem na...
Wywaliłeś? Ej, Mateusz, znowu ty jesteś przyjacielem.
Nie, dalej się nie odświeży. Dobra, trudno, że y, po prostu jesteśmy w topie. Jesteśmy w topie.
No.
Ja muszę zrobić z tego zdjęcie.
Tak, i teraz oddajesz moje brainroty. Teraz oddajesz moje brainroty, które mam z dołu.
Tak, teraz muszę zrobić już zdjęcie tej legendarnej chwili.
Kiciura wyścigu.
Jesteśmy w pierwszej czterdziestce, Marcel.
No, no wiem, ale Mateusz mnie wkurza mega.
Dobra, mam tu.
Ja tam daję Esoksekola.
Marcel! Wysyłam ci to. Dobra, jesteśmy w topie.
No. No co to? No znowu Mateusz mnie wkurza. Proszę cicho.
Dobra. A ile ten film w ogóle już, już trwa? Nie wiem. Dobra.
Teraz zabieram mojego Esoksekola.
To zabieraj. Myślę, widzowie, że filmik wam się podobał. Wiem, że będzie krótki, bo to w miarę krótko nam zajęło, ale myślę, że serio wam będzie się podobał. Żegnamy was serdecznie z Marcelem. Pa!
Pa!